Malutką emeryturę mam.
Jest, jest trzy tysiące chociaż?
Ja mam tysiąc dwieście złotych i nie wiem, za co mam żyć, panie.
I jeszcze, i jeszcze pani okroili czternastkę, nie wierzę.
Czy jak pani, czy jak pani, już pani okroili? Nie, niemożliwe, że pani okroili.
No nie, dostałam tysiąc pięćset. Co to jest?
No to i tak, co to jest przy, przy pani takiej emeryturze, to i tak to jest mało.
To jest bieda z nędzą.
Bieda. Yy, jak to jest możliwe, że taka mała emerytura, co się stało?
Aż kłócą się tak w tym rządzie.
No jak miałam pracować, jak małe dzieci nie miał kto zostać?
Czyli po prostu pani musiała rodzinom się zająć tam domem. Yy, jak pani teraz funkcjonuje? Jak to, na co najwięcej idzie?
Na co idzie? Na leki idzie.
Miał być darmowy, nie ma.
Na opał idzie.
Opał. No pani w domku, to opału dużo idzie, ile, ile tych ton na przykład węgla?
Yy, drzewo kupuję sześć ton. Mówię sześć metrów.
sześć metrów. No to też tam
To jest dwa i pół tysiąca.
dwa i pół tysiąca.
Nie wiadomo, czy yy, palić, czy kupić, czy żyć.
Co robi, no bo...
Nie wiem. PiS yy, jak rząd.
Zapisu było lepiej według pani?
Oczywiście jestem za PiSem i będę.
Zapisem. Co dobrze zrobił PiS, a co, co teraz źle zrobił?
A co PiS zrobił?
Jak pomógł emerytom?
Dbał o ludzi. A P O?
Platforma dba o ludzi?
Nie. Nie. I koniec dyskusji.
A młodym pomaga e, Platforma, jak pani myśli? Na mieszkania stać na przykład, no nie wiem, pracę mają młodzi.
Nie wiem.
Dobre pensje, nie wie pani.
Nie wiem. Nie wiem.
Yy, pożyczać chyba, bo jak to jest?
Żyję, bo muszę.
Tak.
Bo muszę. Jakie mam wyjście?
No za tysiąc złotych, no to czynsz kosztuje siedemset, no to gdzie reszta? Jak pani... Rachunki, prąd, woda, gaz jeszcze w górę ma iść.
Trzeba sobie odejmować od ust i jakoś żyć.
No nie ma pani wyjścia, no. Czy jest pani szczęśliwa?
No nie mam.
Jestem.
Dlaczego? Jaki powód?
A dlatego, że jeszcze żyję.
Że pani może wstać, tak, rano? Cieszy się pani, że pani może chodzić, wstać rano, to,
Że mogę chodzić, że jestem niezależna, że sobie radzę.
to pani sama wszystko robi, tak?
Tak.
E, czy cieszą panią małe rzeczy? Słoneczko jak dzisiaj, nie wiem, pogoda, kawa, jakaś herbatka.
Dobra pogoda, wszystko jest okej.
Okej. Czy pani się zajmuje? Mimo, że pani tu... E, kik...
Wie pan, ze zdrowiem to jest nie tak dobrze jak tego, ale, ale się nie poddaję.
Ale pani się podaje. Bo widzę pani o kijkach, które sobie chodzi, tak? Sport musi być cały czas jakiś ruch.
Tak jest. Trzeba przyjąć to, co się ma i już.
Czy to wszystko tutaj, że tak powiem, w głowie tak siedzi, że jedni się załamują, siedzą na kanapie przed telewizorem, a pani tutaj na spacerek choć...
I raczej nie siadam na kanapie, tylko w, w fotelu i czytam książkę.
Jaką radę dałaby pani młodym ludziom, tak, e, czym się powinni, no tak zająć, że tak powiem, na czym się powinni skupić młodzi, z charakteru, czy...
Proszę.
Jakaś taka porada życiowa dla młodych.
A dla młodych, żeby, żeby szanowali starszych ludzi i żeby się od nich uczyli rozumu.
Co pani by im radziła? A teraz szanują według pani młodzi, ludzie starsi?
Tylko że wiem, że nie posłuchają.
Nie posłuchają.
A na czym się pani na karierze skupić, na pieniądzach, na rodzinie, na czym? Czy na wszystkim?
Proszę.
Dwa tysiące mam emerytury.
I jak, jak pani sobie funkcjonuje? Ile lat pracy było?
To dobrze, że nas we, we dwoje jest.
Jak pani byłaby sama, za dwa dwieście, da się wyżyć?
Nie.
Nie da się. Co się stało, że taka mała emerytura?
Jak...
Co się stało? Czy mało lat składek było, czy mało lat pracy?
A gdzie miałam dopracować? Miałam dwadzieścia pięć lat i musiałam odejść, bo zakłady się roz, rozsypały.
Czy nie było, yy, nie było gdzie pracować, bezrobocie było, tak?
I teraz właśnie tak tutaj mówimy z koleżanką, że jest w internecie o tych wcześniejszych emeryturach, że nas oszukali.
Tak. No tak, no to była nieświadomość, ludzie myśleli, że dostaną.
No, ale to, to nie wiadomo.
I jak pani sobie teraz radzi?
No jak se radzę? No, no widzi pan, no, chodzę po targu i, i, i patrzę.
Musimy zejść, bo nas wywiadu. Czy pani szuka promocji? Staniało coś ostatnio, jakieś owoce, warzywa, cokolwiek?
Nie.
Nie, pani się nie zapytam, czy dostała pani czternastkę?
No dostałam, no.
Dużo pani zabrali?
No ja tak nie, nie, nie pamiętam dokładnie, ale
Nie no, bo to dziewięćset złotych na przykład niektórym zabrali, albo w ogóle nie dostali, jak ktoś pracował trzydzieści czterdzieści lat.
no dziewięćset to chyba nie było, nie?
Nie, nie, dziewięćset złotych zabrali dużo osób, dziewięćset złotych mniej, no brali dwa tysiące czterysta, biorą trzy tysiące czterysta.
A no proszę pana, jak mają emerytury ponad dwa tysiące dziewięćset, to, to mo musieli im zabrać.
No. A powinni, te, powinni zabrać według pani, jak ktoś dużo pracował, dużo lat płacił te składki, to jeszcze mu zabrać?
No nie powinien, no.
Nie powinien. Czyli pani, dla pani każdy powinien dostać porządnie, czy dużo pracował, czy mało.
A no jak, jak mu się należy, to powinien dostać, no.
Jak się pani żyje normalnie, ta stałej emerytury wystarcza, jak to wygląda?
Jak to wystarcza, proszę pana?
Jest trzy tysiące, dostała pani czternastkę, yy, tą czternastą emeryturę dodatkową?
Dostałam.
I zadowolona pani jest? Yy, nie, nie okrojona jest ta czternastka?
Nie, ja nie wiem, czy okrojona, czy nie, dostałam, wzięłam już.
Czy pani już nawet nie wie, ile pani dostała, nie patrzy pani, ważne, że dostanę.
A jak? Wasze dali i wzięłam już.
E, jak się pani teraz żyje, tak w skrócie? Zdrożało tutaj coś, staniało według pani, drogo jest?
Nie, tutaj to jest wszystko normalnie. Tak, normalnie jest wszystko.
Normalnie, normalnie. A rachunki, prąd, woda, gaz poszły w górę według pani teraz, bo ludziom po siedemset złotych.
Nie dostałam.
Nie dostała pani.
Nie dostałam, to nie wiem, czy poszło, czy nie poszło.
A z emerytury swojej pani stałej zadowolona, czy większa by się przydała?
Nie, wystarczy.
Wystarczy. Czy pani ogólnie pozytywnie myśli, że tak widzę?
Pozytywnie, proszę pana, aby zdrowie tylko było.
Zdrowie. O właśnie, a do służby zdrowia da się dostać?
No nie.
No, no i tu jest problem.
Nie.
Ile pani najdłużej czekała?
Ja to w ogóle nie chodzę do lekarza, bo nie mogę, nie mogę się do, do, dostać, zapisać nawet.
Nie, nikt nie może chyba.
Ale nawet się zapisać nie można, proszę pana. Trzeba, nie, bo to rano trzeba wstać o szóstej i się...
Zapisać się już nawet nie da? No tak.
A ja o szóstej to ja mam męża chorego, muszę go obrobić, obsłużyć.
Jak pani myśli, specjalnie tak rano, żeby nikt nie przychodził o czwartej, żeby wstawać o szóstej?
Nie, po prostu, żeby, wie pan, zadzwonić i umówić się z lekarzem, żeby zapisać się.
Tak powinno to wyglądać.
I tak powinno być, a, a nie żeby lecieć, stać tam ze trzy godziny pod tym, pod tym...
Na przykład pani tu mówiła, że musi mąż jej czekać na kolano rok, żeby coś tam pomogli.
A to nie wiem, możliwe, możliwe.
Na N F Z. No to jest normalne według pani, ktoś płacił trzydzieści lat składki, że rok trzeba czekać na...
Wie pan, no takie, takie jest życie, taka to jest nasza demokracja.
A, a prywatnie pani chodzi?
Gdzie?
Do, do lekarza jak wypadnie?
Nie, na razie nie.
A nie, no to tylko...
Na razie nie.
Oka
Dziękuję.
Trzeba dbać o...
Nie ma czasu po lekarzach
zdrowia, o czym? No,
Nie ma czasu chorować.
chodzić na
na grzyby chodzić, a nie po...
A pan jak się żyje na emeryturze?
grzyby.
Pan na emeryturze.
No, niech pan sobie.
Ja jeszcze Proszę pana, zależy jak, za, jak, za, jakie mieliśmy pobory w zakładzie.
A jakie były wtedy pobory w tamtych czasach?
Oj, osiemset złotych.
A, to dlatego.
To skąd będzie emerytura duża?
Czy, czy, czy były inne czasy po prostu? Ile emerytury, ile lat pracy, ile by się przydało?
No, wy, wy, nigdy nie jest za dużo, zawsze by się więcej przy...
Jest, jest chociaż te trzy tysiące u pani?
A skąd, kochany?
Nie ma. No to jak większość, dwa i pół mają tu ludzie po tysiąc osiemset.
Tak, tak, w takich granicach.
A ile lat pracy, ile lat pracy było, że taka mała? I co się stało?
Trzy, trzydzieści lat.
No to niemożliwie. Nie, powinno, nie powinno być więcej za trzydzieści lat?
Jak to? Proszę pana, zależy jak, za, jak, za, jakie mieliśmy pobory w zakładzie.
A jakie były wtedy pobory w tamtych czasach?
Oj, osiemset złotych.
A, to dlatego.
To skąd będzie emerytura duża?
Czy, czy, czy były inne czasy, po prostu inne składki na wszystko.
Oczywiście, że tak.
Ile ta trzeba mieć, żeby żyć godnie według pani? To ile powinna pani mieć, żeby...
Ja panu coś powiem. Mogę, żeby było godnie żyć.
Tak, żeby pani spokojnie żyła, nie musiała się martwić.
Tak, ale przede wszystkim, żeby było zdrowie, żeby na leki nie wydawać.
Zdrowie.
To jest najważniejsze.
Właśnie. Są darmowe leki? Nie ma.
Jakie darmowe? Jak pójdzie pan do lekarza i wszystko jest na sto procent.
A do lekarza da się dostać na N F Z?
A to na pewno, na pewno. Mo, mo, zabolała kolano męża i poszłam się zapisać i dopiero na przyszły rok, na, na przyszły rok na września.
Tak. Na wrzesień. Czyli ponad, czyli ponad rok prawie, no większy rok.
Na wrzesień. No rok, oczywiście, oczywiście, że tak.
Rok, no rok, równy rok. A ile się powinno czekać według pani maksymalnie na N F Z?
Proszę pana, jeżeli nam takie składki y, zabierają, to powinniśmy iść, mówię, minimum, mówię, maksimum czy minimum, jak to się mówi, tydzień czasu, a jak nie, to od ręki.
Na służbę zdrowia?
No są takie...
No tak, no płaciła pani w tyle.
Ciężko, bardzo ciężko.
Ciężko. Ile emeryturki?
tysiąc dziewięćset.
To mało. Czy, czy...
Już tak oszczędzam, wie pan, na, na wodzie, na prądzie, na gazie, na wszystkim.
Na maksa już, tak. Na wszystkim. Ile lat pracy?
trzydzieści.
Dlaczego tak mało według pani? Jak za tyle lat, to powinno być więcej.
Bo tak, powinno być więcej, ale teraz czekam na waloryzację jakąś.
Nawet te waloryzacje, te trzynastki, czternastki, że za słabo to jeszcze. Coś za słabo.
Za słabo, za słabo, za mało.
Jak pomóc?
W stosunku do cen, które podskoczyły, to bardzo mało.
No pięć procent mam zdrowie od kwietnia znowu, prąd sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent, tak?
Tak, no właśnie, no właśnie.
I da się na czymś oszczędzać, jak to wygląda?
Oszczędzać? Nie, nie, absolutnie.
Da się na czymś? Czyli woda, prąd, ubrania już nie da się na takie rzeczy. Czy, czy...
Już, już tak oszczędzam, wie pan, na, na wodzie, na prądzie, na gazie, na wszystkim oszczędzam i <clears throat> już, już się nie da po prostu.
Na maksa już, tak. Na wszystkim. Już, już co się dało, to pani już oszczędziła. A na co najwięcej pani idzie? Jak pani tak... Yy, opłaty?
No na te opłaty nieszczęsne, tak.
Pani w bloku jakimś to czynsz pewnie, tak?
Nie, w prywatnym domku.
Prywatny. No to ale to węgiel znowu. Ile węgiel na przykład rocznie?
Węgiel nie, ja gazem ogrzewam.
Gaz. A gaz drogi teraz w tym, w tym roku?
Ojej, pewnie, że tak siedemset złotych miesięcznie płaciłam.
Miesięcznie. No na sezon ile? pięć sześć miesięcy, tak?
No.
A to pani kilka tysięcy wydaje na sam gaz.
No.
A gdzie reszta? Leki jakieś?
Trochę mi pomaga syn.
A jakby pa, pani sama jest bez, czy z mężem?
Sama, bez męża, mąż nie żyje.
Bez męża. Jakby pani była sama, to jakby pani sobie radziła całkowicie?
No nie wiem. Nie wiem, chyba musiała suchy chleb jeść.
Ciężko było. A jak można by pomóc emerytom? Na przykład wolałaby pani tak co miesiąc trzysta, czterysta, pięćset, żeby było zamiast tej trzynastki, na przykład wolałaby pani tak?
No pewnie przynajmniej tym, co mają niskie emerytury. Żeby da, trochę po,
Jak się żyje za nowego rządu Tuska?